Siema! Jestem dzisiaj z moją koleżanką Darią i Karoliną, która jest poza kadrem, nas obserwuje.
Hej!
<laughs> I dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo wosku w rolce. I będziemy dzisiaj woskować. I ja ten filmik widziałam już u Nisiaks i u Big Beautiful Lulu i one mówią o tym, że to jest takie super. Ja nigdy w życiu się nie woskowałam i bardzo bym chciała zacząć, bo jest lato, a Daria, mam takie szczęście, że Daria woskuje siebie, ciotki, wujków i matki od 13 roku życia i stwierdziłam, że będzie mi woskować.
Woskuję od 13 roku życia.
Ja nigdy nie byłam woskowana, więc będziemy woskować moje ręce na próbę, bo nie wiem, czy dam radę, nogi.
W następnym odcinku bikini.
Więc na razie w następnym odcinku bikini, tak, więc pokażę wam tylko, ta maszynka wygląda tak, ona się już tu ładuje. W takim pudełku, takim przyszła. Tu się ładuje, już jest nagrzana, niebieskie światełko. I to już był wosk. Ja to kupiłam na Amazonie za jakieś 16 funtów. I do tego zestawu miałyśmy takie trzy spraye, jeden przed, drugi po, a trzeci jakiś tam łagodzący.
Łagodzący.
I do tego 100 pasków, więc jak za 16 funtów, moim zdaniem super cena, ale zobaczymy, czy jest warta. Nigdy nie miałam wosku, strasznie się boję. I będziemy woskować ręce. No i to tyle, nie? No to woskujemy, jedziemy.
To woskujemy.
Może to jakoś przybliżę.
Z racji, że Ewa jest bardzo zestresowana, chce przejść przez wszystkie etapy typu odtłuszczanie, talkowanie, coś, czego ja nigdy nie robię.
A w ogóle malowałam dzisiaj Darię. Dajcie znać, czy się wam się podoba. A po trzecie Daria chce założyć kanał na YouTubie, więc dajcie kciuki w górę. I subskrybujcie, chociaż jeszcze nie ma kanału. Ej, piecze!
Nie wiem, jak mam... Tak?
No. Dobra.
Mówiłam, żeby nie nakładać.
Dobra, jedziemy. Ale popatrz, jak mi włosy rosną, mi rosną tak.
Ja wiem, jak ci, ja zobaczę, jak ci rosną.
Dobra. Daria pracuje ze mną, a oprócz tego też pracuje w salonie kosmetycznym. I tam też depiluje i robi paznokcie.
Generalna zasada jest taka, Ewa wam powinna powiedzieć, że nakładamy wosk.
To ty mów. No mów, ja się nie znam. Ja sobie sama kupiłam wosk do mikrofalówki z Wit, jakiś żel i się poparzyłam i mi zerwał skóra włosów, nie.
Z praktyki wiem, że warto jest sobie go tak rozrolować na plastrze, bo na skórze boli i was ciągnie. I tak, nakładamy go z kierunkiem, w jakim włosy rosną, więc Ewa jest <laughs> dziwna.
<laughs> Inna. Mi rośnie w każdym...
Jest inna. Aj, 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 aj.
O Boże.
Więc tu jej rosną w ten sposób, o.
Jak się boję, Jezus, będę się darła.
Nakładamy plaster.
Już?
Nakładamy też w kierunku, w którym rosną włosy.
Ty daj mi rękę, już mam całą spoconą.
Przestań.
To nie boli.
Dole, ej, mam takie mokre ręce, patrzcie.
Nie przeklinaj, trzymaj to.
To nie boli.
I musicie, nie ciągniecie w górę.
Wmawiaj to sobie. Siła perswazji.
Dajcie mi coś trzymać.
Nie ciągniecie w górę, tylko ciągniecie.
<laughs> O, nie bolało. <laughs>
O, i tak to wygląda. Włosy Ewy z ręki.
O, nie, i właśnie... Uuu, ja w sumie nie mam jakichś takich włochatych rąk, mam dużo jasne.
Nie ma włochatych rąk, ale ja też z doświadczenia, ja lubię sobie też wywoskować ręce, bo czujesz się tak czysto i gładko jakoś i to jest raz, dwa.
Ja sobie lubię. Tak, no to prawda. No nie było tak źle.
Nie było w ogóle źle, nie przesadzaj. I teraz te.
Ten wid to był strasznie bolesny.
Wit to jest w ogóle jakieś nieporozumienie i nawet nie to, że w Polsce nie lubiłam na przykład kremów z Vita do depilacji, bo mnie uczuliły dosłownie.
A tu mi tak rośnie krzywo, widzicie? O nie.
Wolałam Bielandę. Tak samo tutaj zamiast tego Vita kupuję Noir, coś takiego.
Nair, no.
Takie tanie.
Ale ja mam na to uczulenie straszne.
Tak?
A jak się rozprowadza?
Dla mnie spoko.
Taka tania maszynka, spoko?
Spoko, każda inna.
Aha, czyli to nie jest tak, że tanie to dziadostwo.
Spoko.
No właśnie dziewczyny też mówiły, że to ogólnie jest tanie, więc...
Nie. O. To jest jakby przy maszynka to samo.
I taki wkład do wosku kosztuje 2,50, 2 funty i to wystarcza na co?
Są różne... Mało.
Na całe nogi, na całe ciało.
Na długo, na całe ciało, z doświadczenia na nogi, uda, bikini, ręce i jeszcze trochę zostanie. Są różne wolki, na przykład na przykład woski z talkiem są mniej wydajne niż zwykłe woski. Są też woski żelowe. Gorszym woskiem, z jakim miałam kiedykolwiek do czynienia, to wosk żelowy.
Jestem taka spocona.
Miałam po nim siniaki pod pachami. Tu też masz trochę tu.
Nie, nie!
Nie?
<laughs> Ej, bo mi...
Ale wiecie, jak moja siostra woskowała nogi witem, to zerwało je razem z skórę.
No. No. No mówię ci mi to samo.
Z tym.
Bo miałam takie dość długie włosy, ale nie bardzo.
Masakra.
Ale jak Mateuszowi <laughs> woskowałam na próbę, to jemu wyrwało super, mi nie. Jeszcze poparzyłam się tym woskiem.
Słuchajcie, no bo też samemu jest sobie trudno to zrobić. Mało kto sobie...
No. Jezu, zanim... I minęło chyba 15 sekund, zanim ja sobie to oderwałam ten wosk, i się tak modliłam.
A! Ja jestem w stanie sobie zrobić na przykład nogi sama.
Tak?
No. Tylko mi się plasterem.
Nogi bardziej bolą trzy razy. Jezu, boli już mnie ręka od tego trzymania.
Na pewno uda bardziej bolą niż łydki, to zależy od skóry.
A.
Najgorsze są chyba pachy i wąsik.
W ogóle pachy nie bolą.
Tak?
Najgorsze to jest bikini <laughs> i wargi sromowe.
No.
Między prawdą a Bogiem. Przestań.
Ale mnie boli ręka, muszę tak trzymać. A może tak?
No bo normalnie, no bo powinnaś leżeć, no i mieć ją opartą, a nie.
Aha, widzisz, że to mnie dobrze.
Też zależy może kto jaki ma próg
A nie.
Ej, coś ten wosk tak jakby się mało rozpuścił.
bólu.
Nie, nie, on jest gęsty po prostu.
Nie? On jest taka ciapcia.
Dobrze, jest gęsty.
Ale dobry jest. Ty, z dłoni będzie mi źle pilować?
Nie.
Jestem takim mutantem.
Masz.
Jestem mutantem, ale mam gładką rączkę. Ekstra! Jestem bardzo
Co jesteś bardzo?
Podekscytowana. Uff. Nie tak bardzo boli, da się znieść.
W ogóle nic nie boli, no co ty, no bez przesady.
No nie.
Znaczy boli, no ale bez przesady.
Najgorsze jest to czekanie, aż ona zerwie ten plaster.
O, to też jest a propos bólu i skali bólu. Każdy oczywiście ma inną skalę bólu.
A czemu właśnie wszyscy tak robią? Co to robi?
Zbiera ci resztkę wosku.
Aha.
Tak jak tu masz, widzisz?
Aha.
Każdy ma inną skalę bólu, to jest raz.
Mam nadzieję, że jesteśmy wyostrzone.
A dwa, bardzo ważna sprawa jest to, żeby depilować się po prostu po okresie.
A ja czekam właśnie na niego.
Bo przed okresem i w trakcie ból jest w moim przypadku kilkakrotnie większy. Nie jestem w stanie znieść depilacji.
Ty tutaj też?
No jak chcesz. Czekaj, to zobaczę.
A ty się tu depilujesz?
Ja w ogóle rzadko ręce robię, bo nie mam kto tu depilować, sama sobie robię.
No to ja cię będę depilować.
Będziemy się depilować teraz.
Będziemy spoko. No słuchajcie, jak macie koleżankę albo z mamą taką maszynkę, to jest jakiś koszt 70 zł, więc można coś takiego kupić. Wkład kosztuje, jak mówiłam, 2,50, więc ile to jest 10 zł?
Taniej na Allegro tak nie wykupisz 10 zł.
Na Allegro kupisz, no i po prostu to jest bardzo wydajne, a nawet jeżeli idziecie do kosmetyczki, no to niby wam zrobi profesjonalnie, ale no
Dlaczego właśnie ja?
tyle kasy można.
Dlaczego ja zaczęłam woskować 13 roku życia? To po prostu zaczęłam golić nogi wtedy. Mama stwierdziła, że nie będzie płaciła za mnie i za siebie u kosmetyczki. Kupiłyśmy to właśnie na Allegro i robiłyśmy się nawzajem. I tak się zaczęło to, bo to koszt tego zabiegu jest bardzo tani, a z tego co wiem, że jak mama płaciła za całe ciało, to lata temu.
No muszę sobie poprawić. To czekaj, bo A w Wielkiej Brytanii to strasznie drogie, no to 50 funtów ze stówę, żeby całe ciało wydepilować w Wielkiej Brytanii to musisz ile wydać? Ze stówę, nie?
Bikini kosztuje 25, nogi pewnie drugie.
No to nogi 50.
No, nie, bikini jest droższe.
Całe nogi 80 chyba.
Nie, nie wiem ile.
Ja patrzyłam chyba na ten shopie. No, no nie należy.
Dużo, w każdym razie dużo, no.
No jakby tak, no.
To jest gotowa rączka. Tu mamy jakiś olejek after treatment, aczkolwiek najlepszy jest oliwa z oliwek.
Olejek, może go użyjemy. To może on nam to od... To zaraz przyniosę oliwę sobie.
Ja nie mogę dotykać tego. Ewa, musisz się rozsmarować.
Czemu?
Bo jak będę miała tłuste ręce, to iść tam dotknę.
Aha.
W ogóle nie wolno nałożyć nic tłustego.
Uuu. O fu, jak śmierdzi, wiecie czym? Nie wiem czym.
Nie wolno nałożyć nic tłustego przed woskowaniem, bo po prostu wosk wam nie złapie niczego. My nałożyłyśmy talk.
Ale mam gładką rękę, o Boże!
My nałożyliśmy zwykły talk po to, żeby Ewa się bała, że jej odejdzie skóra. Ja nigdy talku nie nakładałam i nigdy nikomu.
Tak. Ale ja mam się teraz zamienić miejscem, zamienimy się?
A też na wizji ci robić drugą? Dobra.
No.
Walniemy tą raz, dwa.
A bo w sumie to tyle.
Tyle?
Tak myślę, że pokazałam wam i odezwę się zaraz, jak skończymy wszystko, bo też nie ma sensu, żebyście to oglądali.
Może być po woskowaniu, bo niektórzy się mogą przestraszyć, takie czerwone kropeczki i to jest takie podrażnienie po prostu, one powinno zniknąć w ciągu doby.
Kropeczki. Patrz tu. A co, to pogadamy jeszcze zaraz, dobra? Jak skończymy, to sobie pogadamy jeszcze jak było i o pielęgnacji.
Dobra. Robimy.
Hej! Siema! Już wróciłyśmy po woskowaniu. Moje ręce są gładkie jak dwie parówki. Po prostu są takie, są tak super mięciutkie, więc jestem bardzo, nawet tak nie bardzo nie bolało.
Jak pupcia niemowlęcia.
Więc następnym razem będziemy woskować nogi i może bikini i pachę, ale nie wiem.
Pachy zwoskowałyśmy moje.
I jeszcze ja teraz w międzyczasie wywoskowałam Darii pachy i fajnie było, nie?
Dwie.
Dwie pachy.
Bardzo fajnie było.
Bardzo <laughs> fajnie było i teraz jest jeszcze fajnie, bo jesteśmy gładziutkie. I co mamy do powiedzenia, że no super sprawa, prawda? Że taki wosk 16 funtów uważam, że... I na ile takie woskowanie wystarczy? W sensie, że ile się trzyma taki efekt?
Znaczy to jest taka bardziej indywidualna sprawa, ale myślę, że po 2 tygodniach już poczujesz odrastanie.
Tak? No ja mam na przykład problem z nadwyżką testosteronu i nie biorę hormonów, bo z nich zrezygnowałam i po prostu Na drugi dzień mi już odrastają włosy, jak sobie ogolę maszynką i to jest takie męczące, bo i tak się wrastają.
O, mi po maszynce pod koniec dnia odrastają.
Tak, no. I to jest takie nieprzyjemne, a już masz ten włos, to jest całkiem inaczej. Może nie powinnam, ludzie są gusta i guściki, że ludzie niektórzy depilują sobie ręce, niektórzy nie. Mi generalnie moje ręce włosy na rękach nie przeszkadzają, ale chciałam po prostu sprawdzić, czy to mnie będzie bolało i w ogóle. No i nie.
Moje następnym razem zrobimy, bo w sumie też mam dużo.
Zrobimy następnym raz Darii, jak będzie chciała.
Muszę je ciągnąć.
No i co, tak już mówiłam, no bardzo serdecznie wszystkim polecam, nie ma się czego bać, ja bardzo się bałam, się tak strasznie pociłam, widzieliście, ale przeżyłam.
Nie polecam woskowania twarzy, ponieważ słyszałam, w ogóle żadnym woskiem, bo słyszałam opinię od takiej pani Indyjki, co prawda, która robi mi brwi nitką, jak jestem u mamy.
Tym woskiem?
I to się potwierdza. Z każdym razem woskowanie, nawet czy potalkujesz skórę, czy nie, ono zrywa ci kawałek naskórka.
Ja mam zawsze podrażnienia potem, zawsze.
Tak, skrywa jakąś tam ilość naskórka i po prostu jeżeli woskujemy te okolice oczu czy ust, tu jest skóra delikatniejsza i po prostu jak robimy to regularnie z latami, skóra jest bardziej podatna na zmarszczanie się, na zmarszczki i <laughs> łatwiej nam się dorobić zmarszczek w tych okolicach.
I mam strupa. Zmarszczki. <laughs> To co mamy robić? Laser?
Laser rozbija włókna kolagenowe, też nie polecam.
No to co mamy zrobić? Jak ktoś ma problemy?
Ja sobie, wiem, że to jest dziwne, trzeba być odważnym, ja albo wyrywam to pensetą sobie tutaj, albo nauczyłam się sama nitkować po prostu, wąsik sobie zrobię nitką bez problemu i to tak działa.
Aha. Nitka jest delikatna, nie? Delikatna.
Ona nie zrywa ci skóry, ona działa na zasadzie takiej maszynki, jak to popychasz, i ona też wyrywa te włosy, ale nie zrywa ci skóry.
Ale nie mechanicznie, no właśnie.
Znaczy no mechanicznie, ale nie z woskiem, nie zrywa skóry.
No ale w sensie, że no, wiecie co chodzi. No ja zawsze jak idę do kosmetyczki czy nie, sama wosk robi sobie wąsik, to na drugi dzień mam takie strupy aż. Straszne to jest.
To jest za gorący wosk wtedy.
Ale także skóry nie mam i mam takie pryszcze jeszcze mi się robią.
Aha, wrastanie się włosów, o tym miałyśmy powiedzieć, o wrastaniu się włosów, bo to jest na przykład moją osobiście zmorą.
A to nie.
Pachy, bikini, ręce mogę robić, nie daj Boże nogi wydepiluję woskiem, to mam, tak mi się włosy wrastają, że drapię je do krwi po prostu i nie pomaga na nie nic, ale co pomaga na przykład moim, nie mogę po prostu woskować nóg.
Ale... No i co wtedy?
Co pomaga, wrastanie się włosów polega po prostu na tym, że włos jest za słaby, żeby przebić się przez skórę, żeby wyrosnąć, więc jakby się z powrotem wrasta i robi nam się stan zapalny w skórze i to swędzi strasznie i czasem nawet boli.
No. No i jak?
Ale co powinno się robić, to po prostu peelingować je grubym peelingiem, żeby tą skórę troszkę zedrzeć, albo szczotką, albo gąbką, albo ręcznikiem, żeby generalnie speelingować skórę, żeby włos mógł się przebić, wybić.
A taką szczotką? Albo gąbką? Wybić. Ale to nawet po zwykłym goleniu mi się wrastają włosy. Nawet po...
U każdego inaczej.
Ja myślałam, że chcę depilator, ale nie dam rady depilatorem. To tak boli, a tu włos to jest naprawdę kwestia 5 sekund.
Polecamy. Kciuki w górę.
Kciuki w górę, to by było na tyle.
Radio gra, zapomniałam będę włączyć.
No to co? Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Kciuki w górę dla Darii i dla mnie, że byłam taka odważna.
Pa!
No ale... No to było na tyle. Dziękuję. Dajcie znać, co sądzicie o woskowaniu rąk i w ogóle woskowaniu. Czy bolą nogi? Dajcie mi znać, bo się boję. Ona mówi, że nie boli. No ale wszyscy... Co każdy to inny człowiek, to inna opinia. Dobra, to tyle. Pa!
Pa! <laughs>
<laughs>